Wielki Post skłania do refleksji i zadumy. Pomóc w tym może Królewska Droga Krzyża. Spektakl Teatru Wizji Czerwona Główka zagości w podziemiach klasztoru Ojców Franciszkanów.
Sanktuarium franciszkańskim.
Królewska Droga Krzyża to sztandarowe działanie Teatru Wizji Czerwona Główka. Spektakl powstał w dwutysięcznym roku. Do tej pory był wystawiany w Młodzieżowym Domu Kultury. Gnieźnieńscy artyści pokazali go również w Warszawie w ramach projektu Gorzkie Żale.
Gorzkie Żale, projekt organizowany przez Centrum Artystyczne Montownia i Centrum Myśli Jana Pawła drugiego, polegał na tym, żeby w okresie przed Wielkim Postem zaprosić artystów, intelektualistów różnego rodzaju, ale którzy w swojej refleksji, w swojej twórczości nawiązują do, do tematyki wielkopostnej i dla nas, dla, mojego, dla mojej grupy było to duże wyróżnienie znaleźć się obok Leszka Mądzika, pani profesor Barbary, Barbary Skargi, Adama Zagajewskiego i tak dalej, i tak dalej.
Jak podkreślają artyści, Królewska Droga Krzyża to pewnego rodzaju ćwiczenie duchowe.
Jest to działanie, które ma charakter medytacyjny i jak najbardziej piwnica klasztorna temu chyba odpowiada. Ja bardzo się cieszę, że właśnie tutaj będziemy to działanie wystawiać po wielu latach naszej obecności w innej przestrzeni, w Młodzieżowym Domu Kultury. W ogóle muszę wam <laughs> powiedzieć, że mam, mamy jako formacja teatralna dobry czas. Wróciliśmy z fajnego projektu Gorzkie Żale z Warszawy. Teraz nowe wyzwanie, nowa przestrzeń. Tylko tak trzymać.
Klasztor Ojców Franciszkanów otwiera się na kulturę.
Co się zorientowałem przez te cztery lata, ma potrzebę taką wewnętrzną do tego, żeby nawet takie rzeczy, które mogą być dyskusyjne, obejrzało, żeby zainteresowało się, żeby rozmawiali po swoich domach, w towarzystwie, gdzie są, a to coś jest.
Królewską Drogę Krzyża w podziemiach klasztoru będzie można zobaczyć od czternastego do dziewiętnastego marca. Wstęp jest wolny. Wcześniej trzeba się jednak umówić telefonicznie pod numerem sześćset jeden trzysta pięćdziesiąt sześć trzysta trzynaście.
Właśnie tam gdzie dwa.